Polityka energetyczna Polski jest określona do roku 2040, szeroko konsultowana. W związku z tym ten miks energetyczny 10 lat później nie będzie się znacząco różnił. On będzie po prostu rozbudowywany o nowe moce wytwórcze, które będą odpowiadały procesom technologicznym. Transformacja sektora energetycznego dzisiaj zapowiadana, uwzględniona w miksie energetycznym, będzie obejmowała nowoczesne wykorzystanie paliw stałych, węgla kamiennego i węgla brunatnego w elektrowniach pracujących na parametrach nadkrytycznych, czyli tych, które były oddane do eksploatacji, czy tych, które będą niebawem oddawane do eksploatacji. One będą w podstawie. Również do tego miksu energetycznego będzie włączana energetyka wiatrowa. Planowana duża inwestycja na morzu spowoduje, że w podstawie będzie pracowała duża energetyka. Oczywiście od roku 2033 do systemu powinien wejść pierwszy blok energetyki jądrowej. No ale również nie zapominajmy, że ta energetyka rozproszona, prosumencka będzie miała również swój udział i ten program, który realizujemy, Mój Prąd, również wypełni tą przestrzeń energetyki rozproszonej i w bilansie energetycznym on będzie stanowił coraz to większy udział. Nie zapominajmy również, że rozwijają się technologie umożliwiające magazynowanie energii, więc w tej dekadzie 10-20 lat te technologie również będą w zasadniczy sposób brały udział w tej transformacji energetycznej. W moim przekonaniu wykorzystanie paliw, tych surowców energetycznych, paliw stałych, węgla kamiennego i brunatnego, również będzie jeszcze przez długie lata miał swoją pozycję, a w procesie transformacji wykorzystanie nowoczesnych technologii poprzez zgazowanie węgla. Japończycy dzisiaj już trzecią jednostkę, 500 budują w oparciu o węgiel, produkując nie tylko energię i ciepło, ale również paliwa przyszłości, gaz syntezowy, który jest jakby takim materiałem wyjściowym do produkcji paliw przyszłości, między innymi wodoru, czy metanolu, czy innych nie tylko paliw, ale i produktów chemicznych. W miksie energetycznym w perspektywie najbliższych 20 lat węgiel w podstawie będzie odgrywał zasadniczą rolę, dlatego że energetyka konwencjonalna oparta na węglu będzie stanowiła podstawę wytwarzanej energii. Oczywiście mówimy tu o nowoczesnej energetyce, o tej, która pracuje na parametrach nadkrytycznych. Te stare, nieefektywne bloki będą wyłączane i będą zastępowane nowoczesnymi. To są bloki, które w znaczący sposób, prawie 100% zanieczyszczeń są wyłapywane poprzez odpowiednie filtry. Również znacząco jest ograniczona emisja szkodliwych substancji NOx-ów, SOx-ów, a w związku z tym wychodzimy jakby naprzeciw tym wyzwaniom, które stawia nam polityka energetyczno-klimatyczna, pakiet zimowy, czyli wszystkie te regulacje unijne, które wyznaczają kierunek czystej energii. Ale w naszym rozumieniu ta czysta energia to również energia produkowana w nowoczesnych blokach, które tak naprawdę nie zagrażają absolutnie środowisku. A w związku z tym węgiel w tym miksie energetycznym, w tej perspektywie 20-30 lat będzie stanowił podstawę i będzie on uzupełniany. Natomiast chcemy również, by ten węgiel był wykorzystywany w nowych technologiach. Tak jak już powiedziałem, zgazowanie węgla jest takim elementem nowego procesu, który pozwala utrzymać potencjał wydobywczy i skierować na nieco inne, nowoczesne jego wykorzystanie. Węgiel oczywiście jest surowcem, który zauważane jest, że w tym miksie europejskim on jest wypychany, wypierany. Natomiast patrząc na globalną energetykę, zapotrzebowanie na ten surowiec rok do roku jednak rośnie. Nawet u naszych zachodnich sąsiadów w ubiegłym roku zaimportowali około 49 milionów ton. Prognoza na ten rok to jest około 54 milionów ton, a w związku z tym nawet w niemieckiej energetyce, która przeszła bardzo głęboką transformację, udział paliw kopalnych jest jeszcze bardzo wysoki. A to też daje pewnego rodzaju takie przesłanie, że bez paliw stałych dzisiaj nie jesteśmy w stanie stworzyć bezpieczeństwa energetycznego Polski.